Cześć, jestem Boni, a to Paweł Mildner, autor Lodów we wszystkich smakach. Razem zapraszamy Was na Akademię Dwóch Sióstr. Marzymy o tym, żeby zobaczyć efekty Waszej pracy.
Lody we wszystkich smakach Pawła Mildnera to książka o dwójce dzieci, Oskarze i Oli, którzy mieszkają w zupełnie różnych środowiskach. I ze strony na stronę poznajemy ich najróżniejsze marzenia. Te duże i takie mniejsze, przyziemne. Niektóre są łatwe do spełnienia, inne bywają trudniejsze. Oskar chciałby na przykład zatrzymać czas, a Ola sprzedawać w sklepie. Bardzo bym chciała, żebyście się dzisiaj trochę zastanowili nad tym, co Wam się marzy. I razem wykonamy mapę marzeń. Zapraszam. Więc zajmujemy się dzisiaj naszymi marzeniami, tymi skrytymi i tymi, o których czasami mówimy dorosłym, ale oni na przykład nie chcą za bardzo o nich słyszeć. Więc macie dzisiaj szansę wizualizowania takiego marzenia. Potrzebujemy naprawdę tylko kilku rzeczy. Przyda się kolorowy karton wielkości A trzy lub trochę większy, dowolnego koloru, biała kartka formatu A trzy z bloku technicznego, ołówek miękki, klej, nożyczki, taśma klejąca dwustronna i troszeczkę różnych rozmiarów kolorowych papierów i jakaś koperta albo pudełko. Zaczniemy od narysowania na białej kartce kształtu swojej głowy, obrysu. Jeżeli macie na przykład dwa kucyki, to warto jest je odzwierciedlić, bo to będzie wasza głowa. Jeżeli jesteście krótko ostrzyżeni, no to będzie jeżyk, ale niech będą uszy i na razie nie malujemy twarzy, niech to będzie taki obrys tutaj z szyją od ramion w górę siebie, tak? Więc rysuję swoje ramiona, szyję, głowę. Staram się wykorzystywać całą przestrzeń białej kartki. I teraz wycinamy nożyczkami po obrysie tą naszą głowę. I powoli powstaje nam przestrzeń na nasze marzenia. Czy wyście już wymyślili, jakie jest wasze takie najważniejsze marzenie? Naszą głowę naklejamy na takie kolorowe podobrazie i będzie miejscem do zapełnienia naszymi marzeniami. Z tych niewielkich karteczek wycinacie jakieś nieoczywiste, abstrakcyjne kształty. Co tam komu do głowy przyjdzie, takie coś. Nie wiemy, co to jest. Najróżniejsze kształty w różnych kolorach. Lepiej wyciąć kilkanaście. Wrzucamy do torebki jakiejś, mieszamy, mieszamy i losujemy pięć dowolnych.
Mam takie dziwne kształty. I pora, żebyście zapisali na górze waszej kartki, na kolorowym tle, wasze marzenie. Ja mam takie przyziemne marzenie, bo chciałabym bardzo pojechać na wakacje do Hiszpanii. I teraz zastanawiamy się, czy możemy jakoś te kształty zagospodarować tak, żeby pasowały do zilustrowania tego marzenia. Może to jest jakiś fragment czegoś, co, o czym marzycie. Możecie dorysowywać, łączyć je ze sobą. Możemy je przykleić klejem na taśmę dwustronną. Teraz już muszę kombinować. Co to może być? Już wiem, miska z jakimś pysznym jedzonkiem. Przyklejam sobie to gdzieś tam na głowie i ołówkiem dorysowuję na przykład pyszne oliwki. Hmm. No to mi przypomina jakieś morze. Może to będzie kąpiel w oceanie. I na przykład dorysuję sobie tutaj, jak pływa. Mogę też tutaj dorysować jakieś fantastyczne ryby, które pływają ze mną w tym oceanie. Hmm. Co to by mogło być? Kojarzy mi się to z jakąś wieżą. To ją muszę teraz dorysować. Na pewno jakaś dzwonnica będzie na tej wieży. Taki kształt. Akwedukt. Żeby było trudniej, przyczepię sobie go zupełnie nie, mm, nieoczywiście. Niech to będzie piłka nożna, bo na przykład poszłabym sobie na jakiś mecz. Został mi ostatni kształt, też taki nietypowy. Toreadorzy mają takie śmieszne bereciki czarne. O, i to będzie po prostu toreador bokiem. I teraz podpiszę te aktywności. Tu tyle na szybko mam moich marzeń z Hiszpanii. Jak bardzo zachęcam do e, wciągnięcia w tą zabawę plastyczną swoich rodziców, e, bo to jest bardzo ciekawe dowiedzieć się, o czym marzą dorośli. Ja Wam życzę, żeby Wasze marzenia się spełniły i zachęcam do przeczytania książki pod przepysznym tytułem Lody we wszystkich smakach Pawła Mildnera i do rozmawiania o marzeniach. Dzięki!